W Tarnobrzeskim Domu Kultury odbył się wernisaż malarstwa Wiolety Rzążewskiej. Zaprezentowane w galerii prace wchodzą w cykl zatytułowany Sceny zatrzymane.
Pomysł się zrodził w zasadzie po śmierci mojej babci i tak sięgnęłam do albumu rodzinnego, zakurzonego. I tam odkryłam fotografie, które zobaczyłam w pewnym nastroju, w pewnym świetle. I postanowiłam przełożyć to na materię malarską.
Namalowane przez autorkę obrazy są przywróceniem pamięci po swoich przodkach, ale również ponowną próbą dokumentowania życia i zwyczajów w powojennej polskiej wsi.
To są obrazy, które zatrzymały kadr, pewien wycinek, jak już powiedziałam wcześniej, rzeczywistości. Rzeczywistości w świecie moich przodków, moich dziadków. I to są kadry z ich życia, z życia codziennego, z okoliczności bardziej uroczystych, typu wesela, śluby, tego typu sceny.
Sceny zatrzymane Wiolety Rzążewskiej można oglądać w Tarnobrzeskim Domu Kultury do 3 kwietnia.